Hej kochani, cześć! Witajcie na kanale, w którym czeka Was przygoda z ciastoliną Play Doh. A dzisiaj Play Doh Kitchen. Tak, będziemy robić słodkie, kolorowe wypieki. Postanowiłam zrobić taki właśnie oto piętrowy torcik, jaki jest na tym pudełku. Najpierw chyba zacznę od tego tutaj żółtego ciasta. Później przejdę do tego kremu i do tego, a ozdobę zostawię na sam koniec. Muszę rozwałkować ciastolinę właśnie w tym kolorze, jaki jest pokazany na pudełku. To jest taki żółciutki, kremowy, zupełnie jak biszkopt. I teraz z tego wycinam równe kółeczko. Jest, udało się. I teraz naokoło ten przepyszny różowy krem to jest chyba malinowy. Chyba na pewno taki intensywny kolor ma tylko malina. Musiałam troszeczkę wyciągnąć sobie ten tutaj mój biszkopt. Teraz na górę ląduję, przytrzymam sobie. Niebieska masa, chyba jagodowa. Musiałam troszeczkę wyciągnąć sobie ten tutaj mój biszkopt. Teraz na górę ląduję, przytrzymam sobie. Niebieska masa, chyba jagodowa. Troszeczkę kolor mi się tutaj zmieszał z tą różową z dołu, ale chyba, o, zobaczcie, prezentuje się super. Co było dalej? Teraz trzeba było postawić coś takiego. Spójrzmy na pudełko, wszystko się zgadza. Następnie zielone ciasto, ponownie niebieski krem i czerwone ciasto na samą górę. To rozwałkować, ale zostawię takie grubsze. Teraz jak wytnę, będzie bardzo wysokie. Chwila prawdy, czy mi się uda? Jest, mam tutaj zielone kółeczko. A teraz na górę niebieski, moim zdaniem jagodowy krem. Teraz wytnę ciasto na samą górę. Najmniejsza foremka.
Kółeczko czerwone już jest i ląduje tutaj. Proszę bardzo, chyba skończyłam. Teraz mi wystarczy, że to wszystko ozdobię. A teraz szybciutkie porównanie. Zobaczcie, każda warstwa się zgadza. Co prawda nie wyszło mi to tak idealnie jak na rysunku, ale jest, myślę, że bardzo dobrze. Najpierw położę tutaj kokardki. Jedna z tej strony. Dół prezentuje się prawie tak samo. Tutaj jest niebieski, tutaj różowy, zielone kokardki. Na tym rysunku są mniejsze, jednak w foremce wychodzą zdecydowanie większe. Teraz tutaj nieco wyżej, tak jak z tej strony jest pokazane. Spoglądamy, co będzie na samej górze. Najpierw są kwiatki. Myślę, że tak jest dobrze. Jeszcze tutaj z boku jest niebieska kokardka. O, to muszę jeszcze poprawić. I jeszcze na samej górze kwiatki. Ops, spadło mi. Co prawda na rysunku są pokazane niebieskie, ale mi się już niebieska ciastolina po prostu skończyła, więc zrobię piękny czerwony bukiecik z małymi zielonymi listkami. Moi drodzy, jak oceniacie mój piętrowy torcik? Starałam się jak mogłam. Mam nadzieję, że wszystko wyszło idealnie. Teraz porównanie z tym, co jest na pudełku. Hej, no to wygląda zupełnie jak ten sam torcik. Wiadomo, że wszystkiego nie zrobimy tak idealnie, jak jest na pudełku, ale myślę, że wygląda dobrze. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał i aby zostawić kciuk do góry i oczywiście komentarz na dole, czy Wy lubicie się bawić ciastoliną Play Doh. Życzę Wam miłej zabawy i do usłyszenia następnym razem. Pa!